Cześć! Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj e, taka dnióweczka, może kilkudnióweczka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dawno nic nie było z obory. To dzisiaj poranny oporządek. <clears throat> Mam teraz aktualnie na stanie dwanaście sztuk. dwanaście byczków. I zaraz wam powiem, co tutaj działam przy tych budynkach. Tu byki stoją w tych trzech kojcach. Tu jest czwarty kojec, który jest aktualnie modernizowany delikatnie. Działania są spóźnione już o około półtora miesiąca, o dwa miesiące prawie, bo miało to być zrobione zaraz po tym, jak sprzedałem byki z tego kojca, no ale tak zeszło, w sumie nie wiem czemu. Wszystko się tak odwlekło. No i teraz trochę presja jest czasu, żeby ten kojec wyszykować, bo już trzeba wybierać gnój i po prostu, żeby przegonić te największe byki do tego kojca, potem no tamte do tamtego, tak żeby wszystkie przeszły o jeden kojec. <clears throat> Teraz zadajemy paszę, bo już się odzywają. Troszkę dzisiaj później niż zwykle, bo trochę mi się przysnęło. W śrucie teraz białko uzupełniam dodatkami z agrocentrum. Kiedyś tam tłumaczyłem na filmie ze śrutowania. Taki produkt C plus trzydzieści pięć. Jest to mieszanka śrut wysokobiałkowych, głównie rzepakowej. Ma trzydzieści pięć procent białka. To to jest zawarte. Tutaj widzicie dwie gromadki, jedna dla dużych byków, druga dla tych małych. Dla małych używam C plus czterdzieści trzy. To jest bardziej oparte na śrucie sojowej, no i tam dodatki rzepakowej, słonecznikowej i innych takich. To już te akurat mają taką przejściówkę pół na pół. <clears throat> I jak tamta gromadka się skończy, to już wszystkie z jednej gromadki będą miały.
Te małe dostają jakieś pewnie z dwa kilo na sztukę na dzień. Te duże dwie grupy około pięć kilo na sztukę na dzień. Paszy treściwej. <clears throat> Siano, kiszonka do woli. I to całe żywienie. <clears throat> Niedługo trzeba się będzie zadobyć w wysłodki, żeby troszkę tą energię yy, podbić. W końcowej fazie jakby tuczów w tej największej grupie, <clears throat> żeby ten bilans paszowy był jakoś bardziej wyrównany, bo wiadomo, że duże bydło ma większe zapotrzebowanie na energię niż na białko. <clears throat> Tu już nasypię sobie na wieczór. Tu w tych workach jest namielona śruta. <clears throat> Teraz przeszedłem na trochę inną technikę, zazwyczaj śrutowałem na bieżąco. A teraz nabieram sobie dojczem łyżką pszenżyta, podstawiam się tutaj i z łyżki biorę do młynka i owsu. I tak sobie ześrutuję około dwudziestu siedmiu do dwudziestu ośmiu worków wychodzi. No to mam gdzieś na miesiąc około śruty. I tylko jest <clears throat> wtedy kwestia mieszania. W ogóle ja <clears throat> powiedziałem, że będzie to taka dniówka teraz są. Patrzę w modzie takie dniówki. Nie chciałbym tu jakby <clears throat> ściągać tytułów, ale no chciałbym tam dzisiaj pokazać parę rzeczy, żeby za dużego przestoju nie było. Ze zwierząt też nic dawno nie było, także myślę, że fajny będzie filmik. O, zaraz jeszcze muszę pościelić, bo już mają dosyć mokro. Ale najpierw trochę kiszonki naładuję.
<clears throat> Siano kiszonka, trzeci pokos, ale nie moja, bo ja z trzeciego pokosu robiłem siano. Tu koledze trochę pomagałem i tak jakby za robotę mi oddał te trzy belki, chociaż i tak chciałem kupić, no ale wyszło, że je po prostu dostałem za, za pomoc. Yy, no, chciałem kupić, bo żeby tych z pierwszego pokosu tak wcześnie nie otwierać, żeby się trochę przykisiły. Siano kiszonka dosyć fajna, bardzo mokra. Tylko taki kwaśny zapach ma. <clears throat> Jak kapucha kiszona. Ale byczki fajnie jedzą. Tu wczoraj tym małym dałem trochę siana, to siana nie chciały ruszyć. Tylko wolały kiszonkę. Troszkę tam jak zacząłem dawać taką mokrą, to troszkę rzadziej się załatwiały, ale trzy dni się przyzwyczaiły już do tego pokarmu. Dobra, to ja rozdam i zaraz tutaj powiem parę słów. Dobra, <clears throat> obrządzone. Tak, taka ciekawostka to porządek teraz to zajmuje mi z piętnaście minut pewnie. Jakoś tak. Tu otworzę, żeby trochę było widniej. Eee, dobra. To były tutaj płoty takie o, czyli bardziej dla świń. Pokazywałem na vlogach, jak tu są powyginane. Tu byki je porozginały na zewnątrz, tamte też są na zewnątrz rozgięte. E, tu wczoraj słupki wyczyściłem, pomalowałem. Tu jest tu chwycik dospawany drugi, tam jest dziurka i już tu są dwa przęsła gotowe. Leżą w garażu. Tu mamy też przymalowane ładnie na zielono. Czyli jakby ta część jest już ogarnięta. Brama jest tu ogarnięta. Zostało zrobić mi jeszcze tą część. Czyli muszę wywalić te płoty. To poczyścić, pomalować i uspawać tutaj yy, drugie przęsła. Robię to z rur. Zaraz wam pokażę tamte, bo mam już gotowe.
Wywalić to, no pomalować, założyć te nowe, uspawać, założyć i wybiałkować, pobielić wapnem tutaj całą tą przestrzeń, żeby trochę jaśniej było, bo już się dosyć czarno tutaj zrobiło. No i wybiałkować to każdy po kolei kojec, jak w miarę będę przyganiał byki. Znaczy no jednego dnia. <clears throat> Czy tam w przeciągu dwóch tutaj przegonić. Tutaj sobie wyjdą na podwórku, to tu już następny kojec oblecieć, następny, te zabrać, ostatni i ten ostatni zrobić. Żeby było jasno w oborze. No, to tak by to było. Idziemy. Szybki luk na zboże i na trawę przy domu. Taki mały przerywnik. Tak nie wspomniałem, który dzisiaj jest dzień. To mamy piętnastego czerwca. Tam kiszonka. Tutaj pszenżyto z żytem. No to takie trochę niemiarodajne, bo tu jest najlepsze miejsce. <clears throat> Jest naj, najniżej, także wilgoci tu nie brakuje. Aczkolwiek tutaj liście takie średniawe. Żytko wygląda tak. Albo też i tak. A pszenżyto mamy takie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście pięterek. Około. No tak pewnie większość żyta się ukosi niż pszenżyta, albo tak pół na pół. No tam mi to za bardzo nie przeszkadza, no bo to i tak idzie na paszę i tu te zboże zostanie zjedzone przez byki. No ale w tym roku może się zadobędę w czysty materiał siewny i po owsie <clears throat> posieję takie czyste pszenżyto, no bo podoba mi się to zboże, ładnie wygląda na polu i chciałbym mieć taką fajną plantację pszenżyta. A w tamtym roku też miałem czysty materiał siewny, ale był błąd, bo przed plonem było żyto i te samosiewy żyta wyszły. I co ciekawe, wyszły też po orce, bo tam orałem, bo tak już się domyślałem, że te samosiewy wyjdą. To mówię, pooram, to nie będzie źle, a to i tak wyszło to samo. Też było sporo żyta. <clears throat> To to wygląda tak. Ogólnie tutaj to tam niski, niższy teren, to wody nie brakowało, a na górce po drugiej stronie już zaczęło przysychać i to dosyć mocno.
Także w weekend u nas popadało dosyć sporo, odratowało sytuację, trawa to się poprawiła normalnie przez parę godzin. Tu jest ta świeżo siana trawa, ma miesiąc, no jakoś tak będzie miesiąc, chyba dwunastego czy trzynastego maja była siana. Zachwaszczenie jest duże, no ale to jest nieuniknione. Po pierwszym koszeniu mam nadzieję, że większość tych chwastów wypadnie. O dziwo to nie widać koniczyny w tej mieszance, a miała być. Tu na trawach to się za bardzo nie znam, także nie powiem wam, co tu rośnie. Chyba że aż kłosa dostanie. No, ale trawa jest już, no nie wiem, ze dwadzieścia centymetrów to już ma. Tutaj, o, tu akurat takie miarodajne miejsce, bo nie jest ani dobre, ani złe. Także, no mam nadzieję, że jeszcze z miesiąc i się skosi przed żniwami. Tam przy lesie trochę jakby nie powschodziła ta trawa, taka jest rzadsza, mniejsza. To chyba na jesieni <clears throat> troszkę jeszcze podsieję ją. Normalnie poznaniakiem po, po zbiorze tam wsieję, przywołuję. Może coś tam powschodzi. Tu znowu mamy najlepsze miejsce. To tu już jest, no z dwa razy taka jak tam. Fajna trawka. Młodziutka, świeżutka. Byczki będą zadowolone. Dobra, przęsła wyglądają tak. <clears throat> Miałem, znaczy mam dalej takie rury ocynkowane i z nich tutaj tworzę. Ta ma, bo tu są tak dwie grubości jakby. Ta belka cała, ta środkowa i ta dolna jest, o tu jest nawet nadrukowane. Ma średnicy czterdzieści dwa i cztery milimetra i grubość ścianki trzy i dwa milimetra. A ta, te mniejsze rury, co już z nich są wykonane, tutaj te wszystkie połączenia, to są chyba o średnicy trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, jakoś tak, i też mają ściankę trzy milimetry. Myślę, że na spokojnie wytrzyma, to jest dwa, dwa, dwa i pół metra, coś pomiędzy długości. Także powinny wytrzymać. Tu już drugie przęsło gotowe.
No. Fajne jest to, że nie trzeba jej całej malować. Już tylko <clears throat> sprayem maluję te spawy, czyszczę szczotką. I mam tutaj spray kolor aluminium R A L sześćdziesiąt zero sześć. Dobrze to wygląda i nie traci się czasu na malowanie, schnięcie tego, potem dzień. Tu spray w parę sekund przysycha. Jest dobre. Dobra, to ja idę pościelę, zjem jakieś śniadanie i pokażę wam, co tam będę działał. Wychodzicie, bo przeszkadzacie trochę. Mam nadzieję, że zamknąłem wszystko na podwórku. Dobra, niech sobie biegają. A ja się zabieram za wyjęcie tego. I coś tu zrobienie czegoś ciekawego. No i mamy. Dobra, to sytuacja jest taka. Cielaki za mocno nie przeszkadzają. Tutaj uszykowałem taką płytę. I tu teraz przyspawam jeszcze taki uchwyt z oczkiem, żeby tu tą bramę oprzeć. Tu jest jedno, tu będzie drugie, tam na dole jest trzecie. Tutaj potem też przyspawam takie oczko. I po tej stronie tutaj to wystarczy dziurę przewiercić.
A tutaj też już dorobiłem taką płytę z tym, z wystawionym oczkiem i tą płytę będę tutaj musiał wywiercić i na kotwy chemiczne powklejać szpilki i przykręcić do ściany. Także na razie to tak. A zaraz coś więcej. Dobra, to mamy zrobioną jedną rurę. Te rury no, są takiej długości, jakiej są. To muszę dospawywać po kawałku. Tam odmierzam sobie, ile ma być od y, środka śruby do końca. I taki kawałek ucinam, dospawuję i jest ok. Tak samo na tamtych bramach też są podospawywane kawałki. O, tu była dospawana, tutaj. Tak, żeby materiału nie wyrzucać, to nawet te krótkie też łączę i nie ma problemu. Układam w takim korytku i osiowość jest zachowana. Teraz to przeszlifuję i zamaluję sprayem i nawet mało co widać, że to było spawane. Cielaki na czas tych remontów przepędziłem do drugiej obory. Ciemno tu to pewnie nawet nie widzicie za wiele. Mają wodę w wanience, tutaj paśnik im zamontowałem. Korytko tam potem się wstawi przy drzwiach. I, i te kilka dni przestoją, albo i nawet dłużej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie to mają tutaj dosyć dobrze, bo jest tu chłodno. Powietrze jest takie dosyć świeże, ale no ciemno jest. To taki jeden minus. W sumie można by było zastawić im tam jak wyjście jakąś paletą i otworzyć drzwi, to by było jaśniej. No, to jest jakiś pomysł.
Dobra, to skoro już te małe nie będą przeszkadzały, to można robić rozpierdziel na całego. Zdemontuję te drugie przęsło. Chyba dzisiaj jeszcze przywiozę tutaj spawarkę i tam spawam uchwyt. Jeden, to już tu będzie z tymi słupkami gotowe, to będzie można to wszystko pomalować. To dzisiaj jeszcze wyczyszczę, pomaluję. Poidło odkręcić czy nie? Można by było odkręcić. Dobra, to mamy końcówkę dnia. Godzina już chyba po dwudziestej, coś koło dwudziestej. No to dzisiaj zdjąłem te płoty. Mam tu już dwie belki zrobione. I poczyściłem to wszystko, jeszcze dzisiaj to pomaluję, żeby to już wyschło. I jeszcze przed malowaniem muszę tu przyspawać uchwycik. Się trafił jakiś akurat kawałek takiego prostokącika z dziurką pasującego. Migomat przywieziony. Także szybka akcja. Gdzieś naprzeciwko tej dziurki. Tak według tego to jakoś by było tak o. Kurde. Nie przyspawał się, ja pierdzielę, co za wtopa. Nie przycelowałem. No teraz to już się chyba będzie trzymał. B H P, co? Tu słoma leży, a ja spawam. Ale to nic się. Jeszcze zresztą tutaj będę z godzinę dobrą. To tego przypilnuję. Dobra, i jest.
No dobra, to na razie tyle i jutro, jutro będziemy działać dalej. Dzień kolejny. W zasadzie to już godzina osiemnasta. Dzisiaj za dużo nic się nie wydarzyło. Wczoraj te płotki pomalowałem. Dzisiaj przykręciłem tą płytę. Górna i dolna ta listwa już są zrobione. Ta środkowa jest przymierzona. Do pomiaru tylko. Tu teraz sobie łapnę, ile tu trzeba do, do, dospawać. Te tak samo. Yy, tu muszę jeszcze wywiercić cztery dziury i wkleić szpilki na kotwę chemiczną, żeby to przymierzyć, ale to aż w piątek wieczorem, czyli jutro. No a dzisiaj jeszcze trochę tu podziałam. Teraz wieczorem trochę chłodniej jest, to można coś tam zrobić. To jeszcze sobie tą bramę uspawam dzisiaj. No i tak to się prezentuje. Na chwilę obecną to do potem. A tu jeszcze cielakom zmodernizowałem trochę kojec, żeby miały bardziej komfortowo. To drzwi mają cały czas otwarte, tu jest zasłonięte tą kratą, także nie wyjdą, a mają dużo światła teraz. Poidło mają założone, podłączyłem tam je przewodem ogrodowym po prostu, po ziemi tam od kranu. No parę metrów trzeba było tego przewodu, akurat starczył. Założyłem na szybko złączkę tam i mają teraz wodę cały czas dostępną. Wczoraj im postawiłem tu wanienkę na, na gruncie, na ziemi, ale to się nie sprawdzało, bo tam śmieciły do tej wanienki i brudziły tą wodę. A tu do poidła to nic nie nawalą. A mają też paśnik pościelone, korytko. Zaraz wiedzie osypka. Także byczki zadowolone.